Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku znów będę dla Was komentował zawody Pucharu Świata, które odbyły się w Lahti. Na taki moment tego sezonu czekałem kilka miesięcy. Nareszcie Polak po raz pierwszy w tym sezonie znalazł się w topowej trójce. I najważniejsze jest to, że Aleksander Zniszczoł, który wcielił się w rolę lidera, wytrzymał presję. Co prawda po pierwszej serii był na drugiej pozycji, w drugiej skoczył na trzecie miejsce i jeszcze przed 30 urodzinami zdobył pierwsze podium. To jest jego życiowy sezon. Mam nadzieję, że z tym liderem zostanie na dłużej. To była piękna chwila, gdy między innymi Kot i Wąsek stali na dole i naszego mistrza unieśli do góry, gratulowali mu, cieszyli się. Z drugiej strony przykre, że Stocha i Żyły nie było, ale ci dwaj nasi jeszcze do tej pory liderzy, fenomenalni skoczkowie, przeżywają trudny czas, no bo w tym dzisiejszym konkursie tylko właśnie Olek zakwalifikował się do drugiej serii, bronił honoru polskich skoków, skakał fenomenalnie. Tomasz Tumbiśler mógł odetchnąć, Kot, Wąsek i Zniszczoł, nie Zniszczoł tylko Żyła, skakali tak sobie, choć biorąc pod uwagę kwalifikacje, wydawało się, że Żyła i Stoch będą lepiej skakać, ale wyobraźcie sobie, że po raz pierwszy od 2008 roku Stoch i Żyła w dwóch konkursach nie punktowali. Znaczy chodzi mi o to, że po raz ostatni taka sytuacja się zdarzyła, żeby ci dwaj skoczkowie pod rząd w weekend nie zakwalifikowali się. No to aż tyle lat minęło, bo tak to jak się Stoch nie kwalifikował, to był Żyła i pewnie między innymi to jest takie rozgoryczenie, że ci skoczkowie jakby no, nie byli tam na dole, bo przeżywali swoją porażkę, a inni skoczkowie jakby cieszyli się z tego fenomenalnego wyniku Zniszczoła. Tym bardziej warto tutaj podkreślić, że ten konkurs był dosyć loteryjny, a Olek wreszcie jakby wytrzymał tą presję, no bo pamiętamy te wszystkie inne konkursy, Willingen i także inne zawody, gdzie no był taki czas, że kilkakrotnie Olek jakby nie wykorzystał tej szansy. Raz, pamiętacie, prowadził, raz był Trzeci, nie potrafił jakby tego drugiego skoku oddać dobrego, ale tym razem jakby oskakał się w tej topowej dziesiątce, jakby zaznajomił się z tą presją, która towarzyszy, gdy walczy się o podium i w końcu, tak jak Wam tutaj mówiłem w kilku tych odcinkach moich na kanale, że wreszcie w tym sezonie doczekamy się takiego momentu, gdzie Aleksander wytrzyma tą presję i wskoczy na podium i zgodnie z zasadą Apoloniusza Tajnera Zniszczoł to zrobił, wskoczył na podium i mam nadzieję, że teraz w zbliżającym się Roof Air ten były wicemistrz świata z 2012 roku będzie to potwierdzał, bo zobaczcie, Aleksander Zniszczoł był wicemistrzem świata juniorów, także potrafił zdobywać medale w drużynie na Mistrzostwach Świata Juniorów. 12 lat temu debiutował. Zobaczcie, ile potrzebował cierpliwości, wytrwałości. Między innymi można powiedzieć, że był raz w kadrze B, trafiał do A, nawet w tym sezonie przecież był taki moment, że po kiepskim początku wypadł, później wyskakał sobie to miejsce na turniej czterech skoczni dopiero w nowym roku. Rozpoczął punktowanie, wskakiwał do topowej dziesiątki i jest teraz liderem kadry Tomasza Thurnbichlera, bo jest najlepszym Polakiem w tym sezonie. Osiągnął pierwsze podium. Wyobraźcie sobie, że to było 257 podium indywidualne Polaka w Pucharze Świata. Najwięcej to ma Małysz 92, Stoch 80, Kubacki 38, Piotr Żyła 23. Później wielu, wielu kolejnych Polaków ma. Takich właśnie zawodników jest 13, jeżeli chodzi o podium, a między innymi Zniszczoł dołączył do grona takich skoczków jak Biegun, Fijas, co mieli jedno podium. Mam nadzieję, że teraz dołączy do Ziobry i później do Kota, który ma 3. Nawet w tym sezonie Olka stać na to. Jeżeli chodzi o ten sezon, to powiedzmy sobie szczerze, ten życiowy sukces, te dobre skakanie Aleksandra Zniszczoła w tym sezonie w pewien sposób rekompensuje nam kiepską formę liderów Żyły, Kubackiego, Stocha. Zobaczcie, polscy skoczkowie potrafią być wytrwali i cierpliwi. No bo pamiętamy, że Dawid Kubacki, Kot, Stoch, Żyła potrzebowali także wiele czasu, wiele konkursów, aby wskoczyć do tej topowej trzydziestki. Aleksander Zniszczoł, pamiętajmy o tym, na samym początku tej swojej kariery uczył się tego fachu, trenował u Jana Szturca, czyli legendarnego trenera, który szkolił m.in. Adama Małysza i także Piotra Żyłę. To jest coś pięknego, że ten Wiślanin wreszcie wskoczył na te podium. Pamiętam, jak kilka lat temu, gdy te swoje pierwsze punkty zdobywał w topowej dziesiątce. Pamiętacie, jak kiedyś w Zakopanem był na 9. miejscu, później był ten spadek formy, ale od początku swojej pracy Tomasz Tumbiśler w tego zawodnika wierzył. Mówił, że Olek w pewnym momencie mógł, że wskoczy na podium. My wszyscy, pasjonaci sportów, pewnie byli tacy miłośnicy tej dyscypliny, którzy nie do końca wierzyli w słowa Tomasza Tumbiślera, ale pamiętam, że Olek zawsze ciężko pracował, zawsze w siebie wierzył. Na początku zaczął regularnie punktować. Pamiętacie, w zeszłym sezonie, w tym zaadaptował się w topowej dziesiątce. Kilka razy tych szans nie wykorzystał, ale nadszedł ten moment, że stał się tym liderem. Zresztą ten weekend w Lahti był dla niego udany, bo powrócił do topowej dziesiątki. Ma pierwsze podium w tym sezonie. W kwalifikacjach skakał bardzo dobrze. Już kwalifikacje były pewnego rodzaju takim zwiastunem, że to będzie dobry konkurs. Także w drużynówce już wcielił się w rolę lidera. Wygrał Jan Hoerl, a na drugiej pozycji zameldował się Prevc. Wyobraźcie sobie, że ten fenomenalny reprezentant Słowenii po raz 60. wskoczył na podium. Po raz trzeci w tym sezonie był na drugim miejscu. Jeżeli dalej utrzyma tą swoją fenomenalną dyspozycję, to niewykluczone, że zakończy tą karierę w Planicy w stylu, tak jak to robił Adam Małysz. A Jan Hoerl w tym drugi raz w tym sezonie wygrał i także on no, drugi raz w tym sezonie, a trzeci raz w karierze. Ten konkurs był dosyć loteryjny. Jak mówiłem, cieszy postawa Olka Zniszczoła, który uratował honor polskich skoków, ale z drugiej no martwi szczególnie dyspozycja Stocha, Żyły, Kota i pozostałych naszych zawodników, bo tutaj jak spoglądam na tą klasyfikację tego dzisiejszego konkursu, szczególnie w tej drugiej serii, no to Forfang na czwartej pozycji, Kobayashi na piątej, Fettner na szóstej, Wellinger na siódmej, Kraft na ósmej, Paschke na dziewiątej, na dziesiątej, Hayboeck. To można powiedzieć, że ta topowa dziesiątka tego konkursu, no to dobrzy skoczkowie zajmowali pozycję, to nie pokazuje tego, że to był loteryjny, ale zobaczmy, cofnijmy się na szczególnie tą pierwszą serię, gdzie Johansson był na czwartej pozycji, ten zawodnik, który przecież wypadł z kadry. Mieliśmy też między innymi, tutaj mi przeskoczyły te klasyfikacje, bo tutaj generalka, inaczej tutaj Wam na tą klasyfikację generalną, no bo przecież mieliśmy Zografskiego nawet w topowej dziesiątce po pierwszej serii, więc tak jak tutaj spoglądam na tą klasyfikację generalną tego konkursu po tej pierwszej serii, to tutaj mi to wszystko zniknęło. Na pewno jeżeli chodzi o tych skoczków, którzy mogą być rozczarowani, gdy patrzę na tą klasyfikację, oczywiście poza Żyłą i Stochem, no to może być rozczarowany również Filip Raimund, który był 34 w tym konkursie. No nic, ale Deschwanden był na 11 pozycji, Bresadola przecież był po pierwszej serii w topowej dziesiątce, Belshaw także Tate Franz. Później ci oczywiście skoczkowie nie potrafili tych pierwszych skoków poprawić po pierwszej serii. Warto tu nadmienić, że znów nas zadziwił Noriaki Kasai, który po raz drugi w sezonie potrafił punktować, no i znów śrubuje ten rekord najstarszego skoczka, który zdobywa punkty. Raczej chyba ten rekord nie będzie nigdy do pobicia. Ten drugi skok już Japończyk miał zdecydowanie gorszy, no ale jak widać to spełnił ten swój cel i powrócił do tego pucharu. Dzisiaj dla mnie taki nieobliczalny był Kos, no bo potrafił w piątek wygrać, a tutaj w drużynówce rozczarowywał, tutaj również w tym konkursie indywidualnym także rozczarował mnie, ale najważniejsze jest to, że Aleksander Zniszczoł w dwóch skokach skakał fenomenalnie, wytrzymał tą presję, no i jakby doczekaliśmy się tego pierwszego podium w tym sezonie. Tu patrzę na pozostałych zawodników, którzy skakali dzisiaj, się znaleźli w topowej 30. Noriaki Kasai 28, no to cieszy wynik tego zawodnika. Granerud 23, no i spełniło się to, w co wierzyłem i mówiłem, że to jest pewnego rodzaju taki nasz cel w tym sezonie, czyli że to, że w klasyfikacji generalnej Olek Zniszczoł przeskoczy Graneruda. No i dzisiaj był lepszy od zeszłorocznego zdobywcy Pucharu Pucharu Świata i wyprzedził tego zawodnika. Zografski dzisiaj 18 i Franz. Cieszy postawa tych zawodników z tak zwanych, bym powiedział, nacji niszowych, jeżeli chodzi o skoki. Roman Koudelka 17, czyli tą końcówkę tego sezonu ma dobrą. Erik Belshaw 15, Robert Johansson również 15, a pamiętajmy o tym, że ten zawodnik został wykluczony z kadry reprezentacji Norwegii. Także tutaj warto podkreślić formę Deschwandena, który dzisiaj był 11. W ogóle ten sezon jest piękny, bo tacy zawodnicy jak Pius Paschke, Deschwanden, Aleksander Zniszczoł, czyli zobaczcie, czyli mamy takich zawodników, tutaj jeżeli chodzi o Paszkę i Deschwandena, czyli którzy po 30 osiągnęli ten swój życiowy sezon, mają życiową formę i potrafili wygrywać, skakiwać na podium. Olek jeszcze zdążył przed tą 30, ale to po raz kolejny jakby ten sezon zeszły pokazują, że ci zawodnicy, którzy są w tym po 30 albo są blisko 30, albo grubo po 30, potrafią skakać daleko. No to nie są już te czasy, kiedy pamiętacie, no był Morgenstern, Schlierenzauer, kiedyś Małysz, Peterka, Tomi Nieminen, Ingebrigtsen, czy wielu, wielu innych legendarnych skoczków, Ahonen, którzy skakali w tym, skakać zaczynali w tym młodym wieku, mieli kilkanaście lat, 20, a później skoczkowie już w wieku 30 lat zwykle tracili formę. Jens Weissflog był takim pewnego rodzaju wyjątkiem, no to później Japończycy, Adam Małysz, ale potem jakby z biegiem czasu ci starsi skoczkowie zaczęli osiągać dobre wyniki. No my jako nacja, Polacy w tym przodujemy. No wystarczy spojrzeć na Zniszczoła, Kubackiego, Stocha, Żyłę. Staliśmy się taką nacją długowieczną. Jeżeli chodzi o dzisiejszy konkurs, to ja mam nadzieję, że Olek Zniszczoł jakby do końca będzie dalej. Jeszcze będziemy mieli kilka tych konkursów na podium, że w czasie tego Roof Air będzie skakał dalej. Może doczekamy się pierwszego zwycięstwa i mam nadzieję, że Olek jakby w następnym sezonie potwierdzi tą dyspozycję, pójdzie drogą Kubackiego, oby nie tą drogą takich skoczków jak Stękała czy Koty, którzy mieli jeden sezon bądź kilka, jak Kot. Mam nadzieję, że to będzie jakby zapowiedź takiego liderowania w dłuższym okresie. Jestem ciekaw, co wy myślicie o Olku, jak wam się podobał wam ten konkurs, czy według was Aleksander Zniszczoł po tym, jak cierpliwie wspinał się na ten sam szczyt, czy utrzyma się tam na tej górze kilka sezonów, czy to jest takie cudowne dziecko skoków narciarskich w tym sensie, że to jest taki Andrzej Stękała jednego sezonu, który punktował.
Jakby biorąc pod uwagę cały kontekst, cały ten sezon skoków narciarskich, no to sukces Zniszczoła, jego bym powiedział, no, życiowy sezon w pewien sposób ratuje nam tą całą sytuację. Tomasz Thurnbichler może odetchnąć w pewien sposób, no bo liderzy Kubacki, Stoch, Żyła zawodzą, Wąsek się rozsypał, Kot skacze tak sobie. Jeżeli chodzi o tą klasyfikację generalną Pucharu Świata, to warto tutaj podkreślić, że Kraft po tym, jak dzisiaj gorzej skakał, Kobayashi odrobił do niego trochę punktów, no i w tej części skandynawskiej i później, jeżeli chodzi o te konkursy końcowe, to wszystko będzie do końca emocjonujące, no bo czeka nas teraz ten maraton. Skoczkowie będą prawie w najbliższych dniach ciągle skakać. 196 punktów, które Japończyk traci do Austriaka, jest to możliwe do odrobienia, tym bardziej, że Kraft już nie dominuje tak jak wcześniej. Wellinger traci 284, to byłoby ciężkie, żeby to odrobił. Tutaj także na uwagę zasługuje postawa Jana Hoerla, który jest czwarty, który dzisiaj zwyciężył, ale on 678 punktów traci, to zbyt za dużo. Tu patrzę na dalszą klasyfikację generalną, jeżeli chodzi o Puchar Świata, to tak opowiadałem Wam, że Olek Zniszczoł w tym momencie ma 336 punktów i wyprzedził Graneruda. No to jak był cel wskoczyć na podium, to zgodnie z tą zasadą Apoloniusza Tajnera czas na drugie miejsce, na zwycięstwo i następnie na przegonienie Rene Nikaido, czyli Japończyk ma 344 punkty. Jeżeli Olek utrzyma tą dyspozycję, to myślę, że Nikaido, Raimund są do przeskoczenia, czy nawet Sundal, który dzisiaj całkiem dobrze skakał. Nawet jeśli Olek by utrzymał tą formę, to byłby i w stanie wskoczyć do tej topowej dwudziestki i gdzieś zakręcić się koło 17 miejsca, gdzie jest Stefan Leyhe, który ma 392 punkty, a Zniszczoł 336. To jest możliwe, bo w tym momencie, biorąc pod uwagę to, że będziemy mieli loty, to Timi Zajc, który ostatnio gorzej skakał, ma 423, a pamiętajmy, że w Planicy u siebie w domu, gdzie jest skocznia Mamucia, będzie pewnie latał daleko, ale tak jak mówię, 17 miejsce w tej końcowej klasyfikacji Pucharu Świata, tej generalce, jest możliwe. I tym będę się do końca sezonu pasjonował. No mam nadzieję, że te kolejne tygodnie będą zdecydowanie lepsze, jeżeli chodzi o pozostałych podopiecznych Tomasza Thurnbichlera, no bo cieszy to, że Olek w piątek był w topowej dziesiątce, w niedzielę wskoczył na podium, znalazł się na trzeciej pozycji, ale tak nie może być, że tylko on punktuje. To w tym momencie dzisiejszy weekend wyglądał trochę tak, jakby to były czasy Adama Małysza, gdzie Małysz skakał fenomenalnie, był w topowej dziesiątce, wskakiwał na podium, a Skupień Mateja Bachleda czy Tomisław Tajner zawodzili, a dzisiaj mieliśmy taką sytuację, że no, skakał Stoch kiepsko, skakał Kot kiepsko, Wąsek, Żyła, Bryndza, no i był ostatni, ten lider nasz, liczyliśmy na niego, no i tylko Olek Zniszczoł potrafił jakby sprostać zadaniu, skakał dalej, a Noriaki Kasai, czyli weteran skoków narciarskich, pan po 50, który niedługo będzie miał 52 lata, potrafił od tych naszych mistrzów, od Żyły i od Stocha lepiej skakać. No mam nadzieję, że to w następnych konkursach poprawi się. Jeśli podobał Wam się mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o tym, żeby udostępniać moje odcinki. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, w tym tygodniu będzie królować piłka nożna i skoki narciarskie. Zobaczymy, może znów pojawią się sztuki walki. Zobaczymy, czy znajdę czas na koszykówkę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!